Witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie bardzo obiecujący temat, mianowicie jak błyskawicznie uwieść kobietę. Nie ma co dłużej czekać, zapraszam Cię do odcinka. Zaraz zdradzę Ci fantastyczny sposób na to, jak błyskawicznie uwieść kobietę, ale zanim to zrobię, może parę słów na temat tego, czym jest uwodzenie. Wyobraź sobie relację, w której osiągnąłeś z kobietą już wszystko, co się dało osiągnąć w relacji. Jesteś już na maksimum zbliżenia do tej kobiety. Dzielicie ze sobą już najbardziej intymne chwile i, i to jest ta relacja, o jaką Tobie chodzi, prawidłowa relacja między mężczyzną i kobietą. I wyobraź sobie drugą chwilę, czyli tą przed Waszą relacją, zanim poznałeś się z kobietą, czyli gdy byliście dla siebie zupełnie obcymi osobami. I teraz ta droga pomiędzy relacją zero, relacją natywną, taką relacją, w której nie dzieje się nic, a tą relacją, w której już stało się wszystko, jest jakaś droga pomiędzy tymi relacjami. I można by było powiedzieć, że ta droga to jest właśnie uwodzenie, to jest jakby budulec, którym ścielisz drogę pomiędzy tą relacją zero, a relacją już spełnioną. Więc pytają ludzie o szereg rzeczy, które powinno się robić, wykonywać, szereg, niektórzy nazywają to technikami, co mnie się osobiście nie podoba, trikami, to się fajnie sprzedaje wszystko, ale spójrzmy na to inaczej. To wszystko są jakieś działania mające sprawić w kobietach pewną chemię. Ja Ci teraz powiem o znakomitym sposobie, który jest bardzo prosty, bardzo prosty, bardzo niedoceniany i bardzo skraca tę drogę pomiędzy tym relacją, jak to już roboczo nazwałem, zero, a tą relacją, do której dąży. Pisałem o tym sposobie jeszcze dawno temu w Fundament Sukcesu z Kobietami. I widzisz, tak to jest, jak niektórzy kupują produkty, są te produkty tanie, przestudiują i jest tak, jedna rada, druga rada, trzeba być takim, trzeba być owakim. Czytasz to wszystko i no to ma jakiś sens, ma jakiś sens, a no to było fajne, ale wychodzisz na zewnątrz i jesteś dalej tą samą osobą, taką po prostu zainspirowaną. A tak naprawdę każda z tych małych rzeczy ma olbrzymią siłę, jeśli y, ją zastosujesz. I teraz daję Ci jedną rzecz z Fundament Sukcesu z Kobietami. Tylko jedną, jedyną, którą zastosowałem ostatnio y, w pubie w Filipinach y, i zobaczysz skutek, efekt, bo akurat byłem z kolegą, więc można było to nagrać. Pomyślałem, że wstawię to do filmiku, żeby Tobie pokazać, że to może być ciekawe. Siedzieliśmy sobie w barze i zastosowałem technikę polegającą na wcielaniu w rolę. Polega ona na tym, żeby w sposób zabawowy wcielić się w rolę z kobietą.
Świetnie się w takich sytuacjach sprawdzają Takie techniki jak wcielanie ról, które opisywałem w Fundament sukcesu z kobietami. Nie może być lepszego przykładu niż ten. Na bardzo szybkie budowanie atrakcji i momentalne przechodzenie do konkretów. Są pewne triki, dzięki którym da się przyspieszyć drogę do postrzegania kobiety jako twoje, do postrzegania przez kobietę jako, że jesteś jej facetem albo jej e, ważną osobą dla niej. Yes or not?
Yes.
Mua.
Jeśli macie już jakąś relację, może to być, oczywiście zazwyczaj jest to w żartach, możesz w żartach powiedzieć, że oj, na przykład zrobię coś dla ciebie, jeśli będziesz moją żoną przez następne trzy minuty, moją dziewczyną przez następne pięć minut, albo jak dojdzie, zanim dojdziemy do tamtego znaku, idąc po ulicy, będziesz do tego czasu moją dziewczyną. I wcielanie się w takie role powoduje, że w sposób zabawowy możesz przejść do konkretów. Możesz wtedy dziewczynę objąć, możesz dziewczynę pocałować. To wszystko się powinno sprawdzać. Może przed pocałunkiem jeszcze wystąpić delikatny opór, ale już nawet niekoniecznie, bo cały logiczny umysł kobiety, czyli ten, na którym ciąży całe to szanowanie się, to wszystko, co społeczeństwo nawkładało do głów biednych kobiet, całe to obciążenie nie pozwalające kobiecie zrobić tego, bo krótko się znacie, bo jesteś obcym facetem, bo podszedłeś na ulicy, bo ta znajomość powstała nie w tym miejscu, w którym powinna, i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest w stanie kobieta odrzucić, tłumacząc sobie, że to jest tylko zabawa. Natomiast niby to jest zabawa, ale i tak zobaczysz, że wcielając się w takie role najczęściej możesz wtedy robić bezkarnie wszystkie te rzeczy, na które normalnie potrzeba jest czasu. Ja Ci teraz opowiem, jak wyglądało to u mnie w, na Filipinach. Weszliśmy z kolegą do klubu, usiedliśmy przy barze i były tam trzy atrakcyjne Filipinki. Oczywiście możesz mówić, że na Filipinach to łatwiej i tak dalej, ale uwierz mi, że tam, gdzie są najpiękniejsze kobiety, tam, gdzie jest bardzo duża konkurencja, dużo białych, a w to miejsce takie było. Było parę fajnych kobiet i naprawdę więcej białych akurat w tym miejscu niż tych kobiet. Wszystkie były oblegane. I miałem multum propozycji i one już się wtedy zachowują w taki sposób, że też trzeba cokolwiek wiedzieć, żeby sobie poradzić. Więc było parę atrakcyjnych barmanek, usiedliśmy naprzeciw siebie i oczywiście jakby jednym z założeniem Żeby zdobyć atrakcję w klubie czy w takim środowisku podobnym do klubu, jest to, żeby nie szukać imprezy na zewnątrz, czyli na przykład siadacie tyłem do baru i, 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 i z drinkami szukacie rozrywki na zewnątrz, nie rozmawiając i patrząc się na parkiet. Powin- impreza powinna zaczynać się od Was. Tak wygląda to z definicji i w praktyce też to tak działa, więc nie zapominając o tym, starałem się z kolegą face to face siedzieć i po prostu żarliwą rozmowę prowadzić, nie zwracając uwagi na to, co dzieje się dookoła. No i to zaskutkowało tym, że kobiety były zdziwione, że na nie nie reagujemy. Co jakiś czas zastosowałem tylko pewne jakby techniki wzrokowe, które były w tajemnicy gracza jedynce. I one spowodowały to, że kobiety zaczynały zwracać na siebie uwagę. I ta dziewczyna z filmiku, którą pokazuję, ona też tak trochę była taka mm, zaniepokojona tym, co się dzieje, że nie zwracam na nią uwagi i starała się delikatnie gdzieś tam przytrzymywać wzrok, uśmiechać i, i tak po prostu zwracać na siebie uwagę. Podeszła do baru i zapytała się, ile mamy lat i to już był ja od razu, żeby nie być takim, mm, mówiąc wszystko sobie łatwo, to też z, z fundamentu sukcesu z kobietami e, punkt tajemniczości. E, tu akurat się podroczyłem, bo powiedziałem, że no też z, z fundamentu oczywiście rzecz. E, powiedziałem, że mam siedemdziesiąt lat i że ona też na tle wygląda i trochę pożartowaliśmy. Natomiast był przy mnie Michał i nie chciałem, ja, ja mam, wychodzę z założenia, że większość tych takich rzeczy uwodzeniowych typowo lubię robić face to face, jak nie ma osób trzecich, żeby nie wyszło to na popisówkę. Trochę dyskrecji. Jak Michał był zajęty rozmową z koleżanką obok i wtedy miałem taką chwilę, w której nikt nas nie słyszał, to zapytałem się jej, powiedziałem coś takiego: widzę, że wszystkie kobiety tutaj mają białych facetów. Czy ty też masz białego faceta? A ona mówi, no, I'm single. No i ja powiedziałem, okej, a będziesz moją żoną? I ona wtedy oczywiście zaczęła się śmiać, reagować na to w sposób taki, jak powinna, zabawowy. I wskutek tego zorganizowaliśmy, jak w Kac Vegas, po paru minutach znajomości ślub.
I tak Rafał zaczął nowe życie w Moalboal. <laughs> E, yeah, it's time for kiss. <laughs>
Ślub dostarczył wielu emocji, wszystkim wokół i kobiecie po prostu ekstremalnych emocji, ale przede wszystkim wcieliliśmy się w rolę. I to jest ta technika, o której cały czas mówię. Wcieliliśmy się w rolę, to pozwoliło przedrzeć się, co jest dobrym określeniem, przedrzeć się na skróty do tej relacji, o jaką Mi chodziło. I na jaką notabene ona też miała ochotę, ale nie musieliśmy zmagać się z tym całym, bo wypada, bo nie wypada, bo trzeba przegadać najpierw pięć godzin, dotyk pomalutku, wyżej, wyżej, tylko od razu byliśmy mężem i żoną. Zrobiliśmy sobie z serwetek sztuczne pierścionki zaręczynowe i odgrywaliśmy rolę znakomicie. No i popatrz sam, jaki jest tego efekt.
My God! Dahil po ta na. Tanaw sa sagusa, tanaw sa sagusa ba?
Są różne przykłady, więc nie będę powielał, nie będę opowiadał, ale w kwestiach twojej kreatywności możesz tego użyć z każdej płaszczyzny z kobietą. Szybko przemienić coś w żart i po prostu wypalić w rolę. Nawet jak kobieta będzie chciała, żebyś coś dla niej zrobił, możesz powiedzieć: tak zrobię, ale przez minutę następną, dwie minuty będziesz moją żoną, ok? Jak wracam, kładę to, co tam powiedzmy chciała, żebyś jej kupił, kładę to i dwie minuty jesteś moją żoną. A jeśli będziesz krnąbrną żoną, to będę cię lał po dupsku. Wymyśliłem to w tej chwili. I nawet sam umysł mi to ułożył takie asekuracyjnie, krnąbrną, mając na myśli to, że gdybyś wrócił i ona by tam coś mówiła, nie, jednak nie chcę być żoną i tak dalej, no to o, i obiecałem, że będę cię lał za takie rzeczy, żebyś mógł na przykład wtedy od innej strony wejść psychologicznie w relację. Więc yy, naprawdę to jest tak łatwa rzecz, niedoceniana. Żaden trik, żadna technika, po prostu yy, niektórzy robią takie rzeczy nieświadomie, a niektórym trzeba takie rzeczy powiedzieć. Jak najwięcej zabawy z kobietą i wcielanie się w role, w role, które są dla ciebie korzystne. Nie żaden brat, siostra. Mąż, żona, może być kochanek, może być chłopak, ale uważaj na jakieś role, które mogą po prostu yy, sugerować ziem-, oziębłą relację. Pozwoliłem też zamieścić sobie trochę zdjęć, bo pod poprzednim filmem e, zdjęcia były odebrane pozytywnie. Oczywiście nie będę tego powielał w innych filmach, jak już wrócę do Polski, ale korzystając z tych widoków, którymi mam okazję się tutaj napawać, dzielę się nimi również z Wami. Ja już w zupełnie innym miejscu, innym czasie, ale na koniec mi się przypomniało takie jeszcze ogłoszenie. Do dwudziestego drugiego grudnia ceny wszystkich moich produktów będą dwadzieścia procent niższe. To jest taki prezent świąteczny ode mnie dla Ciebie, że jak wcześniej wahałeś się z kupnem jakiegoś produktu, bo nie miałeś na tyle środków, to teraz będą dwadzieścia procent tańsze. Nie wiem tylko, czy to będzie realizowane na kod rabatowy, który będziesz wpisywał pod produktem i cena będzie spadała, czy zrobię to w inny sposób. Ale do tego czasu, zanim film znajdzie się już na moim kanale, ja będę to wiedział, więc tutaj pod spodem w opisie filmu masz dokładną instrukcję, w jaki sposób te produkty dwadzieścia procent taniej dostać. Zachęcam Cię w takim razie do odwiedzenia mojego sklepu, a tymczasem my widzimy się w następnym, też ciekawym odcinku, który jeszcze czeka z Filipin. Pozdrawiam serdecznie i wesołych świąt.